Witam Państwa bardzo serdecznie na takim krótkim wideo dotyczącym Krajowego Systemu e-Faktur. Jeśli chodzi o Krajowy System e-Faktur, to jest kilka elementów, o których musi każdy przedsiębiorca pamiętać, jeśli chodzi o KSeF, który planowo ma wejść w życie od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To dużo, ale też trochę mało czasu. Przede wszystkim z tego powodu, że wdrożenie Krajowego Systemu e-Faktur w każdej firmie będzie zindywidualizowane, będzie zależało od tego, w jaki sposób już w tej chwili firma ma poukładane procesy. W związku z tym konieczne jest, żeby każdy przedsiębiorca zastanowił się nad tym, w jaki sposób Krajowy System e-Faktur chce stosować, w jaki sposób wdrażać w swojej konkretnej firmie. Krajowy System e-Faktur będzie dotyczył wszystkich podatników, którzy mają swoją siedzibę działalności gospodarczej w Polsce bądź tutaj mają swoje stałe miejsce prowadzenia działalności. Przy czym będą pojawiać się pewne odstępstwa od tej zasady czasowe i ze względu na to, dla kogo wystawiamy faktury, bądź ze względu na to, jakiego rodzaju usługi na przykład świadczymy. Po pierwsze, przewidziane jest przedłużenie czasu na wdrożenie KSeF-u w zakresie wystawiania faktur dla podatników zwolnionych, na przykład do limitu dwustu tysięcy złotych, czy ze względu na przykład na przedmiot prowadzonej działalności gospodarczej. Natomiast zwolnienie z tego obowiązku jest w zakresie wystawiania faktur ustrukturyzowanych, co niestety wiąże się z tym, że mogą się zdarzać przypadki takie, iż taki przedsiębiorca za pomocą KSeF-u z kolei będzie otrzymywał faktury zakupowe. Natomiast będą też pojawiać się pewne odstępstwa w sytuacjach, w których będziemy konkretną fakturę wystawiać. Między innymi takie odstępstwo, to znaczy nie będzie konieczności wystawiania faktury ustrukturyzowanej w odniesieniu na przykład do osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej, czy też na przykład na podstawie przepisów szczególnych rozporządzenia, które ma wejść w życie, na przykład dotyczącego świadczenia usług przejazdu autostradą płatną. E, oczywiście ustawa przewiduje też różne tryby, różne tryby awarii, awarii ogłoszonych w Biuletynie Informacji Publicznej, w social mediach, tryby niedostępności systemu, czy też niemożliwości, ale po stronie podatnika. Każdy z tych trybów rządzi się innymi zasadami, innymi obowiązkami i innymi terminami po stronie przedsiębiorcy, które trzeba znać, ponieważ jak każdy nowy system wiąże się on z sankcjami.
Sankcje będą dotyczyć nie tylko tego, gdy przedsiębiorca nie wystawi faktury ustrukturyzowanej, a takowy obowiązek będzie miał, ale również wtedy, gdy na przykład nie dopilnuje formalności w związku z ustaniem awarii Krajowego Systemu e-Faktur. O tych wszystkich elementach właśnie związanych z K S E F-em będziemy mówić w najbliższych artykułach, w najbliższych webinarach i w najbliższych szkoleniach. Więc zapraszam Państwa bardzo gorąco do obserwowania profilu i obserwowania tych, myślę, bardzo istotnych informacji z punktu widzenia wdrożenia systemu, który w jakimś stopniu zrewolucjonizuje wiele podmiotów.